Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że masz piękny dzień. Bitcoin zbliża się do stu tysięcy. Mamy podwójny szczyt, ale znów rośnie. Wolumen Bitcoina bardzo silny. Mieliśmy dzień z dużym wolumenem, co cieszy. Inwestycja w wiedzę daje najlepszy zwrot. Benjamin Graham, dołącz do czatu. Nowe cztery lata z Trumpem. Wszystko zmieni się po dwudziestego stycznia. Możesz dołączyć do czatu guru. Rynek trzy i sześć B L N dolara, jeden przecinek jeden miliona i wejść na Bitcoin Price Live. Możesz to ustawić też na T V. Wtedy był spadek do osiemdziesiąt dziewięć K, kupiłem Bitcoina. Handel ruszył, potem odbicie. Wczoraj spadek do dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. Szybkie odbicie w kształcie V. dziewięćdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesiąt siedem, potem V do stu K, dobrze z dużym wolumenem. K bonusu przy rejestracji w Bybit tym kodem Q R. Weź kursy, teraz dwadzieścia procent zniżki. siedemdziesiąt pięć chciwość, opłata fundingowa, dominacja bitcoina pięćdziesiąt dziewięć procent, dodatni funding dziewięćdziesiąt dziewięć, właściwie jesteśmy na sto, sto, to osiemdziesiąt cztery, co jest piękne. Przejdziemy do wykresów bitcoina i Ethereum. Pokażę moje transakcje i zrobimy analizę techniczną. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz powiadomienia. Teraz przechodzimy do technikaliów bitcoina. D, D, B, D, D, B. Wchodzimy, a moje konto pompuje jeden dwa jeden dwa. Szczyt był zero przecinek czterdzieści osiem, czyli około dwudziestu sześciu od szczytu. Ale od dołka było osiemset dziewięćdziesiąt, więc to wzrost o około sto dziesięć plus, jakieś sto trzydzieści, sto czterdzieści k w kilka dni. Mój trade na Ethereum wciąż na minusie. Był na plusie przy trzysta czterdzieści siedem, trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt trzy, ale się cofnął. Mamy podwójne dno na Ethereum przy trzy tysiące dwieście. Widać wyraźne podwójne dno, co cieszy. Funding dodatni, trade Bitcoina pompuje czterdzieści jeden tysięcy zysku. Opłata fundingowa też zero przecinek zero jeden, więc zaczynam płacić opłaty za to. Jednak to pięćset sześćdziesiąt tysięcy, pół miliona dolarów trade'u na Bitcoinie, czterdzieści jeden tysięcy w górę. Zapłaciłem tysiąc sześćset dolarów opłat. Moja transakcja Ethereum to czterysta tysięcy. Zapłaciłem, a teraz spadło o trzy tysiące trzysta. Do tej pory zapłaciłem tysiąc sto opłat. Zobaczmy altcoiny. M C R T spadł o jeden przecinek siedem procent. World w górę? Nie, w dół o jeden przecinek siedem procent. Trzy bycze wskaźniki na A I. Uniswap spadł o jeden przecinek osiem procent. A Doge spadł o jeden przecinek dwa procent. Wszystkie altcoiny spadły dziś o około jeden procent. World kupiłem więcej na spadku. Tu widać, że też kupiłem World na dołku. Przejdźmy do technikaliów Bitcoina i Ethereum. Tesla też wczoraj spadła o około trzy procent.
Rosły tylko Ethereum, X R P, Uniswap i Bitcoin sto, trzysta dwanaście. W tym tygodniu zostały nam jeszcze trzy dni. Bycza świeca na wykresie tygodniowym, co cieszy. Naprawdę tego potrzebowaliśmy. Zobaczymy, co pokażą wskaźniki za trzy dni. Bitcoin dziennie, widać trójkąt zniżkujący. Trójkąt buduje presję i przebija podstawę. Jeśli zmierzymy podstawę tego trójkąta dla Bitcoina, to jest ta odległość tutaj. Widzisz, jeśli zmierzymy bazę i wybijemy się z siedemdziesięciu procent ruchu, celem będzie sto piętnaście tysięcy za Bitcoina, co byłoby piękne. Spójrzmy na wykres dzienny, trochę przesadziliśmy. Czas sprzedawać, gdy stochastyk zaczyna być wykupiony. Czas kupować, gdy jest wyprzedany. Czas sprzedawać, gdy jest wykupiony. Czas kupować, gdy jest wyprzedany. Rozumiesz? Teraz jesteśmy nieco ponad oporem, ale próbuję się przebić przed inauguracją Trumpa. A to nastąpi za trzy dni, ludzie. Jeszcze trzy dni do objęcia urzędu przez Trumpa w poniedziałek. Potem, miejmy nadzieję, krypto i świat zmienią się na lepsze, co zobaczymy na cztery H i jeden H. Jesteśmy na dużym oporze, podwójnym szczycie. Możemy się wycofać. Jeśli nie wszedłeś w transakcję, spróbuj wejść na wycofaniu. Wracając do dużego wsparcia, wczoraj cofnęliśmy się do stu siedmiu, potem do dziewięćdziesięciu siedmiu i od razu odbiliśmy. Postaraj się tam dotrzeć i zrealizować zysk. Naszym celem będzie poziom sto piętnaście. To dałoby osiem przecinek siedem-krotny zwrot, ryzykując dwa tysiące dolarów, by zarobić siedemnaście tysięcy dolarów na Bitcoinie, sto siedemdziesiąt tysięcy przy dźwigni dziesięć krat. Taką transakcję bym zrobił na Bitcoinie, otwierając na dziewięćdziesiąt siedem trzysta, stop loss na dziewięćdziesiąt pięć trzysta, a take profit na sto piętnaście, stosunek zysku do ryzyka osiem przecinek siedem. Przepraszam. Przejdźmy do Ethereum, trzy tysiące trzysta dziewięć, odbija się. Na czterogodzinnym wykresie Ethereum widać zniżkujący trójkąt gotowy do wybicia. Ciśnienie rośnie, a potem przebija podstawę trójkąta. Cel to cztery tysiące pięćset, mamy cofnięcia do wsparcia na trzy tysiące dwieście. Jeśli nie wszedłeś, spróbuj wejść na trzy tysiące dwieście stop loss na trzy tysiące pięćdziesiąt dwa, take profit cztery tysiące pięćset. Ryzyko osiemnaście x, zysk sześćdziesiąt osiem procent na E T H, zarobek tysiąc trzysta z dźwignią dziesięć krat, średnio tysiąc sześć tysięcy. To mój plan na Ethereum. Jestem w obu tych transakcjach. Bitcoin daje cztery tysiące zysku. Widzieliście, jak otwieram pozycję. Kupiłem B T C przy spadku do osiemdziesiąt pięć k. Jeden Bitcoin, więc to się opłaca. K zysku, E T H lekko na minusie, ale znów idzie w plus. Dołączcie do nas na Telegramie, jest dwieście sześćdziesiąt osób, X R P to perełka sezonu. Mocno wzrósł od pięćdziesięciu centów, jeśli śledziliście filmy, mój post na X.
Możesz zobaczyć tutaj. Napisałem na X, gdy Ethereum kosztowało pięćdziesiąt centów. Doge, Pepe, co dalej? Shiba wkracza na pole bitwy w Magicraft. To gra MOBA, w której zarabiasz. To memowa gra online. Możesz też wygrać nagrody o wartości tysiąca dolarów. Wybrałem już kilka osób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób. Muszę wybrać jeszcze pięć osób, by wygrały po sto dolarów. Sortuję według polubień i odpowiedzi i po prostu przewijam. Wybiorę kolejnego zwycięzcę stu dolarów. Gotowi? A zwycięzcą jest... Czy już wygrałeś? Okej, muszę załadować więcej. Dobra, gotowe. Załadowałem więcej. Dzięki wszystkim za komentarze. Jest sto sześć komentarzy i sześćdziesiąt trzy tysiące wyświetleń. Gotowi? Przewijamy, a zwycięzcą jest... Uch, już wygrałeś. Fuku, gratulacje. Kolejny zwycięzca to Crypto Wizard. Gratulacje, Crypto Wizard. Zarejestruj się przez swój link do konta. Świetnie, gratulacje. Wygrywasz sto dolarów, a ja wybiorę więcej zwycięzców. Przejdź na X i wykonaj zadania z tego posta. Obserwuj mnie, by dostać info o loterii tysiąc dolarów na X, co jest świetne. Make Games Great Again. M C R T Ethereum to ten spadający trójkąt, o którym mówiłem dla Ethereum. Wszystkie linki do tych rzeczy są poniżej pod filmem. Jeśli zjedziesz niżej, możesz się zapisać na bonus sześćdziesiąt dolarów na Bit i pięćset pięćset dolarów na Bitunix, giełdę bez K Y C dostępną globalnie. Każdy może handlować. Na james crypto group kropka com dołącz do Telegrama i kursów. Na X jest też loteria tysiąc dolarów. Możesz zobaczyć niektóre komentarze moich uczniów. Wczoraj widziałem coś super na jednym z moich postów. Jesteś pięćdziesiąt tysięcy dolarów do przodu dzisiaj. Dzięki James, niesamowite. Wielu moich uczniów zarobiło sporo. Moje portfolio przekroczyło dziś milion dolarów dzięki kursowi mistrzowskiemu Jamesa. Musisz zobaczyć, jak ludzie kupują domy za dwa miliony dolarów dzięki twoim filmom o Harley Davidson. Ktoś kupił Pantone, zarobił pięćset tysięcy. Ja zacząłem dwa tygodnie temu, zysk tysiąc siedemset dotąd. Więc pamiętaj, weź, mam dwadzieścia tysięcy zysku. Pilny film o Dogecoin sprzed lat przyniósł mi sto tysięcy dolarów. Mam tysiące takich komentarzy. To piękne, dziękuję wszystkim, mam nadzieję, że macie wspaniały dzień. Dajcie znać w komentarzach, co chcecie, żebym przeanalizował. Właśnie zrobiłem o Bitcoin i Ethereum. W następnym filmie będzie o Tesli, Bitcoin i o czym poprosicie. Kocham was wszystkich, miłego dnia. Nie zapomnijcie zajrzeć na X, jest tam konkurs z nagrodą tysiąc dolarów. Jeszcze kilka osób do wyboru. Kocham was wszystkich, miłego dnia i do zobaczenia jutro.